Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj nowy dzień, nowy handel, także pohandlujemy. Proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy handlować. Już tutaj mam parę walutową, trzy minuty i szukamy parę walutową na TradingView. I jak zawsze, przed rozpoczęciem proszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie daję dwie sesje, prowadzę dwie sesje handlowe dziennie, tak? Daję jeden sygnał sesji, także można otrzymać dwa sygnały darmowych dziennie w grupie darmowej. Link na grupę będzie w opisie tego filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną, tak, na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Można wybierać ramy czasowe, dalej tak prowadzić analizy na parach walutowych. I bot wydaje wnioski, na przykład wejście w górę lub wejście w dół, tak, mamy sprzedaż lub kupno. Także, żeby otrzymać tego bota, można pisać, no ja powiem, jak to wszystko zrobić, a na dołączenie do grupy będzie w opisie k temu filmiku. Dobrze, mam tutaj parę walutową i otworzymy transakcję na tej parze walutowej. Jest fajna sytuacja, możemy otworzyć, szukamy na Pocket Option, sprawdzamy procent wypłaty i, i handlujemy, tak, trzy minuty wyżej na trzysta dolarów. Dobrze, dlaczego trzy minuty wyżej? Zwróćcie uwagę, co my w ogóle mamy? Najpierw musimy zrozumieć, na jakim poziomie znajduje się cena. Dlatego musimy przeanalizować, gdzie była cena wcześniej odwrócona. Zwróćcie uwagę na przykład, tak? Mamy poziomy, niżej których cena nie szła, tak? Mamy te punkty, na których będziemy szukać ten poziom wsparcia teraz, tak? Zwróćcie uwagę, mamy te punkty, gdzie była cena, był początek tego ruchu, tak? Dalej był wzrost. I także można powiedzieć, że tutaj mamy poziom wsparcia, tak? Zwróćcie, mamy tutaj poziom wsparcia, cena niżej tego poziomu w ciągu tego czasu nie szła. I co dalej? Dalej zwrócimy uwagę na wskaźniki R S I. Co było? Tutaj mamy już na tym poziomie już mamy wyprzedanie, tak? I dalej mamy jeszcze jeden poziom wyprzedania. Również czekamy odwrócenie od tego poziomu. Był spadek, zwróć uwagę, do, doszedł do poziomu e, wsparcia, niżej tego poziomu wsparcia cena nie szła i teraz czekamy, że cena będzie odwrócona i iść wyżej tego poziomu, tak. Naprawdę jest ciekawe miejsce, dla, żeby kupić, tak? I tutaj będę kupować, żeby cena rosła i szła wyżej. Jak zawsze, zwróćmy uwagę, gdzie była cena historycznie wcześniej, tak? Szukamy to, na to zwracamy uwagę i szukamy poziomu wsparcia. Kiedy już mamy ten poziom, szukamy linii tego, gdzie znajduje się cena. Dalej zwrócimy uwagę na wskaźniki R S I na przykład, tak, że cena jest wykupiona lub wyprzedana i handlujemy na tej, po tej strategii, tak, po, na, po strategii na odwrócenie tendencji. Dalej, zwróćcie uwagę, na pięć minut na ramy czasowej podobna sytuacja, tak, mamy wzrost, tutaj mamy wzrost i cena idzie wyżej po trendzie wzrostowym. Dlaczego szukamy te punkty, tak? Dlatego, żeby zrozumieć, jak idzie cena i jak zachowują się uczestniki rynku, tak? Również kiedy zwracamy uwagę na wskaźnik R S I, który pokazuje nam teraz tu rozbieżność, tak, między wskaźnikiem i wykresem, To wskazuje na to, że naprawdę w tym trendzie może nie być dużo siły. I zwróćcie uwagę teraz na świecie, tak, już mamy świecie zielone, cena poszła wyżej od tego poziomu, była, było odwrócenie tego poziomu, co i na czym polega ta strategia, tak, po prostu szukać te miejsca, gdzie maksymalny jest taki poziom, gdzie może cena być odwrócona. Dalej otworzymy transakcję, kiedy cena wchodzi w ten poziom, poziom wsparcia, na przykład jak teraz, tak, na minimalnym lub na maksymalnym e, takiej skale, tak, i czekać, żeby cena była odwrócona. Jeżeli mamy silny poziom, tak, cena wcześniej była odwrócona na tym poziomie dwa, trzy razy lub więcej, to wtedy mamy więcej szansów do tego, żeby cena była odwrócona na tym poziomie. Jeżeli jakiś poziom jest słaby, to wtedy nie, nie może być na przykład, na przykład e, dużej takiej pewności to, że cena będzie odwrócona. Także na te, również na to musicie zwrócić uwagę, tak, czy jest poziom silny, czy nie, tak, ile razy była cena odwrócona. Dobrze szukać naprawdę te poziomy wsparcia oporu, gdzie jest historyczny taki minimum lub historyczny maksimum, tak, jak w ciągu dnia na przykład cena nie szła niżej tego poziomu lub tam w ciągu jakiegoś e, e, tam paru godzin, tak, cena nie szła niżej tego poziomu, to będzie dobrą szansą na to, żeby od tego poziomu cena była odwrócona. I teraz zwróćcie uwagę, cena zamyka się w plusie, wszystko w porządku, mamy plus. Również wszystko jak i mówiłem, tak, że mamy poziom, poziom wsparcia, mamy punkt, gdzie była cena odwrócona, o czym ja mówiłem, tak, cena była odwrócona w tych poziomach, po tych punktach y, szukamy tę strefę wsparcia, tak, dalej, co, zwróćmy uwagę na wskaźnik R S I, mamy rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem, tak, tutaj mamy na przykład był spadek i zatrzymanie teraz ruch boczny i dalej idzie odwrócenie. Dobrze, poszukamy nowej pary walutowej, poszukamy, e, zwrócimy uwagę, co się dzieje, tu już mam tutaj parę walutową. Otworzymy transakcję na tej parze walutowej, tak, sprawdzamy procent wypłaty, nie jest duży, ale naprawdę będziemy handlować. Na trzy minuty niżej. Już tutaj otworzymy transakcję niżej, tak, nie wyżej, niżej. I dlaczego? Zwróćcie uwagę. Również mamy poziom takiego oporu już, tak? Cena znajduje się na poziomie oporu, cena była, była, zwróćcie uwagę na kierunek ceny, jak cena szła, tak? Był wzrost, tak, dalej dochodzi do tych poziomów, była odwrócona, również teraz znajduje się na tym poziomie. Jest szansa na to, że cena będzie odwrócona, bo zwrócimy uwagę na wskaźniki R S I. Jeszcze raz, tak, tutaj duży poziom oporu, dalej zwrócimy uwagę na wskaźniki R S I i gdzie cena znajduje się, tak, mamy, że ten, te, te, cena znajduje się na poziomie oporu i dalej zwrócimy uwagę, tak, gdzie aktualnie co mamy? Mamy wzrost, a wskaźnik R S I co pokazuje? Ruch w bok, tak, zwróćcie uwagę, cena idzie na wskaźniku R S I w bok. O czym, o czym, o czym, o czym to znaczy, tak, to czym, czym to jest, tak, że tutaj mamy wzrost, na wskaźniku R S I co? Mamy spadek.
Jeszcze jedna rozbieżność, tak? Również na tej rozbieżności, o której mówię, także cena może iść jak zgodnie z trendem, tak? Jeżeli trend mamy na wskaźniku R S I wzrost, to i na wykresie musi być wzrost, tak? Jeżeli mamy, e, nie mamy, tak, mamy rozbieżność, wskaźnik R S I idzie do góry, a na wykresie mamy wzrost, to będzie duży możliwość tego, że cena będzie odwrócona na jakimś poziomie, tak? I dlatego tworzymy transakcję w tym, w tym miejscu, żeby na tym zarabiać, tak? Kiedy analizujemy różne pary walutowe i, i kiedy analizujemy różne ramy czasowe, tak? Musimy zwrócić uwagę, tak? Jeżeli na przykład cena jest wykupiona lub wyprzedana na jednominutowej ramie czasowej, na pięciominutowej ramie czasowej i na trzydziestominutowej ramie czasowej, bardzo to fajny sygnał na to, że cena będzie tam naprawdę iść zgodnie z tym wykupieniem lub wyprzedaniem, tak? Bo kiedy mamy, kiedy jest taka rozbieżność, na przykład na pięciominutowej ramie czasowej mamy na przykład e, tam wykupienie, a na jednominutowej wyprzedanie, tak? To lepiej zwrócić uwagę na pięciominutową ramę czasową, bo pięciominutową ramę czasową ma e, mniejszy e, takiej naprawdę e, takiej szans, że procentów tego, że może być takie fałszywe jakieś tam przełamanie lub fałszywy jakiś poziom, tak? Bo może po prostu być jakaś korekcja, którą można zobaczyć na jednominutowej ramie czasowej, a na pięciominutowej ramie czasowej można zobaczyć lub w ogóle zmianę tendencji lub zmianę trendu, tak? Bo naprawdę e, dużo informacji znajduje się w świeciach pięciominutnych e, e, oraz niż w świeciach jednominutnych, tak? Na to e, również trzeba zwrócić uwagę, tak? Teraz, teraz cena znajduje się trochę niżej, tak? Już poziom otwarcia, tak? Także czekamy, żeby e, czy będzie zamknięta w plusie, czy nie, tak? I otworzymy wtedy transakcję na pokrywanie, tak? Ale ja myślę, że teraz będzie dalej iść niżej, bo po wskaźniku R S I był naprawdę, cena nie mała dużej siły, tak? Także ja myślę, że teraz będzie, będziemy mieć plus, tak? Poczekamy jeszcze trochę. E, również na to musimy zwrócić uwagę. Naprawdę, jeżeli tak, cena zamknięta w plusie, tak, niżej poziom otwarcia, tak, wszystko w porządku. E, dlaczego nie otworzyłem pokrywanie? Bo już po analizie technicznej już rozumiem, że naprawdę cena znajduje się na takim poziomie, gdzie będzie odwrócenie, tak, to e, na to i musimy zwrócić uwagę, tak, że mamy poziom oporu, jeszcze raz, tak. Dalej, na co musicie zwrócić uwagę, tak, jak cena idzie, zwróćcie uwagę, tak, tutaj już mamy zatrzymanie, taki ruch boczny, tak, zatrzymanie tym poziomie, a wskaźnik R S I idzie na spadek, także również na tym miejscu od tego poziomu będzie iść spadek, bo jak również jak i na wskaźniku, tak i na wykresie cena będzie odwrócona, tak. Mamy te poziomy, których cena wcześniej odwróciła się, tak to wszystko wygląda. Także dobrze, na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Poproszę o subskrypcję kanału, dołączenie do grup i na razie do widzenia, do następnego filmiku.